Przedsiębiorstwo Józef Leicht w Hallstatt słynie z obróbki wysokotonażowych, a jednocześnie precyzyjnych konstrukcji maszyn. Do obrabiania dużych i ciężkich płyt stalowych AGTOS zaprojektował oczyszczarkę do strumieniowania w pozycji pionowej. Dzięki niej można usuwać rdzę, zędra oraz wypływki z elementów mierzących do 6 metrów długości oraz 3 metrów wysokości. Najpierw płyty są nakładane za pomocą suwnicy halowej na przechylny stół załadowczy, a następnie dzięki nieprzerwanej pracy hydraulicznej są ustawiane pod kątem 80 stopni. Personel obsługowy może teraz uruchomić przenośnik rolkowy wlotowy. Po dotarciu elementów do śluzy próg załączający uruchamia automatycznie turbiny. Jest to 12 wysokowydajnych turbin firmy AGTOS, każda o mocy napędu 7,5 kW na godzinę. Prędkość posuwu przenośnika rolkowego można wybrać w zakresie od 0,5 do 2,5 metrów na minutę. Po przejściu elementu przez oczyszczarkę transport zawraca i w biegu szybkim płyta wraca z powrotem. Stół przechylny ustawia się teraz w pozycji wyładowczej. Można teraz zobaczyć oczyszczoną strumieniową powierzchnię elementu prezentującą się bez pyłu oraz pozostałości. Główny korpus maszyny wyposażony jest w izolację akustyczną. Pozwala to na zmniejszenie poziomu hałasu do poniżej 80 dB. Turbiny w liczbie 6 sztuk są umieszczone na każdej stronie wysoko i pod określonym kątem, także z reguły wszystkie powierzchnie i krawędzie elementów są strumieniowo oczyszczane.
Ścierniwo o uziarnieniu S330 jest odzyskiwane pod komorą strumieniowania, to znaczy jest transportowane za pomocą przenośników ślimakowych i przenośnika kubełkowego do stacji oczyszczania ścierniwa znajdującej się na górze maszyny, a stamtąd do zbiornika ścierniwa. Zgrubne części są oddzielone przez sita, a pył separowany w filtrze, skąd zostaje usunięty do worka na pył. Urządzenie filtrujące jest stale oczyszczane pneumatycznie i również wyposażone w izolację akustyczną. Powietrze odlotowe z filtra można z powrotem sprowadzić do hali fabrycznej, ponieważ resztkowa zawartość pyłu w tym powietrzu jest mniejsza niż 1 mg na metr sześcienny. Mogą pojawić się elementy, które ze względu na ich konstrukcję będą musiały być obrócone i poddane obróbce strumieniowej jeszcze raz. Prosta obsługa oraz pierwszorzędne efekty śrutowania sprawiają, że ta maszyna jest odpowiednim narzędziem dla budowniczych maszyn, u których wymagania codziennie się zmieniają. Oczyszczarka do strumieniowania elementów w pozycji pionowej firmy AGTOS jest przekonującym rozwiązaniem do zastosowania przy obróbce strumieniowej dużych i ciężkich elementów. A co my możemy zrobić dla Państwa?